Witajcie, nazywam się Asia Real-Studzińska.
A ja nazywam się Beata Kwiatkowska.
Dzisiaj opowiemy Wam, jak rozróżnić drzwi lewe od prawych.
Zapraszamy! Któż z Was nie miał nigdy problemu z odróżnieniem skrzydła lewego od prawego?
Jak to zrobić? Zaczynamy!
Tak naprawdę jest to dziecinnie proste. Wystarczy stanąć naprzeciwko drzwi i sprawdzić, po której stronie mamy zawias. Jeśli drzwi otwieramy lewą ręką i zawiasy są po prawej stronie, od razu wiadomo, że mamy do czynienia ze skrzydłami prawymi. Jeśli jest sytuacja odwrotna, analogicznie mówimy o skrzydłach lewych.
Jednak nie dajcie się zwieść. Czasami drzwi są wpuszczone w ościeżnicę. Zasada jest taka, że drzwi muszą otwierać się na nas. Tutaj mamy drzwi prawe, dlatego że zawias znajduje się po prawej stronie, a klamka po lewej stronie. Jeżeli zawias mamy po lewej stronie, są to drzwi lewe.
To wszystko w tym odcinku.
Zapraszamy do oglądania kolejnych. Do zobaczenia!